Czy już na zawsze będziemy skazani na odgrzewane kotlety? Dlaczego jest tak, że te utalentowane studia, które dwadzieścia lat temu potrafiły stworzyć coś naprawdę niesamowitego, oryginalnego i ciekawego, teraz przestały być kreatywne? Te same, które w swoim czasie wyróżniały się nieszablonowymi pomysłami, teraz budują swoje gry w oparciu o utarte do bólu schematy, ulepszając je wyłącznie w kwestii techniczno-audiowizualnych. Co ciekawe, zapominając jednocześnie, że to właśnie zawężanie horyzontów jest wrogiem twórczości artystycznej, a przestawienie branży gier na masową produkcję odbywa się zawsze kosztem wspomnianej przeze mnie kreatywności, wolności twórczej i utraty tożsamości pierwowzoru. Co jest tego przyczyną i jakie sztuczki przy okazji stosują wydawcy, by podpinając się pod popularną markę, zmienić jej gatunek oraz grupę docelową? No cóż, posłuchajcie tylko tego. Aby lepiej zrozumieć ten temat, zacznę może od pewnej ciekawostki i pytania, o którym warto pamiętać, biorąc pod lupę ten aspekt. Kiedy to wszystko się zaczęło? No cóż, jeśli przyjrzeć się bliżej serii Battlefield, to jej początek sięga roku dwa tysiące drugiego, w którym to światło dzienne ujrzała gra Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Zauważcie, jakieś mało znane studio ze Szwecji postanowiło zrobić coś nieszablonowego, coś, czego świat gier wcześniej nie widział. Tak powstał tytuł wieloosobowy, który łączył starcia piechoty z pojazdami lądowymi, pływającymi, a także latającymi. I to w bitwach na niespotykaną wcześniej skalę. Zapamiętajcie dokładnie tę datę. jedenastego września dwa tysiące drugiego roku. Okej, teraz natomiast przyjrzymy się bliżej serii, która do dziś uważana jest za największą konkurencję dla serii Battlefield, a więc Call of Duty. Co ciekawe, zaledwie rok po premierze Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa swoją premierę ma właśnie gra Call of Duty. I to jest chyba jedna z tych serii gier, do których całkiem słusznie przyklejona została łatka wciąż odgrzewanego, może czasem nieco inaczej przyprawionego, ale wciąż starego, wyciągniętego z dołu zamrażarki kotleta. Co interesujące, tegoroczna odsłona serii, a więc Modern Warfare dwa, ponownie opowie nam historię kapitana Price'a między innymi, który to już raz będziemy go oglądać. Czy nie można było wymyśleć równie ciekawych, ale nowych postaci? Mamy więc już dwie gry, które powstały niemal w tym samym czasie, a których pomysł na rozgrywkę eksploatowany jest już prawie dwadzieścia lat. Wprawdzie ich twórcy robią to w sposób mniej lub bardziej udany i uczciwie trzeba przyznać, że przez wiele lat ten pomysł mógł się podobać, ale jednocześnie nie da się ukryć, że jest to koncept niezwykle stary.
Mało tego, zgadnijcie, w którym roku odbyła się premiera dodatku do Half-Life o nazwie Counter-Strike. Otóż ta seria jest jeszcze starsza, bowiem dodatek o tym tytule pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Co ciekawe, najsłynniejsza wersja tej modyfikacji o numerze jeden sześć pojawiła się w dwa tysiące trzecim roku wraz z premierą platformy Steam. Zauważcie tu pewną zależność i ciekawostkę jednocześnie. Wszystkie te serie gier, a więc Battlefield, Call of Duty oraz Counter-Strike, powstały praktycznie w tym samym czasie i wszystkie odniosły sukces. Odniosły, ponieważ nie były kopiami siebie, ale każda z nich oferowała zupełnie inne doświadczenie. Pamiętajmy jednak, że było to prawie dwadzieścia lat temu. Idźmy jednak dalej i weźmy pod lupę gry fabularne. Przykładowo, słynna seria Far Cry swój początek ma praktycznie w tym samym okresie co wspomniane wcześniej gry, bowiem pierwsza część pojawiła się w dwa tysiące czwartym roku. Mamy więc ponownie do czynienia z serią, która na karku ma już osiemnaście lat i eksploatowana jest do granic możliwości. Mało tego, zaledwie trzy lata później pojawiła się gra Assassin's Creed, której kolejne części schodziły niczym z taśmy produkcyjnej, a trend ten nie wydaje się wyhamowywać. Zresztą przykładów serii gier, które wciąż są powielane i pudrowane bez końca, jest tak naprawdę dużo. Myślę także, że nie ma sensu ich wszystkich wymieniać. Zastanówmy się natomiast, dlaczego tak się dzieje. Odpowiedź jest oczywista. Sukces. Jeśli jakaś nowa gra odniesie sukces, jej twórcy, aby zarobić, najpierw planują jej rozwój, a następnie w obrębie przełomowego schematu, który okazał się trafiony, kolejną część. I tu niestety zaczyna działać pewien mechanizm, który jest największym wrogiem kreatywności. Studio, które wymyśliło coś nieszablonowego i fajnego, nagle przestawia się z trybu twórczego na tryb ulepszania tego, co przyniosło im sukces, bądź po prostu kopiowania, jak było z serią Call of Duty. Z jednej strony jest to dobry kierunek, bowiem na początku otrzymujemy coraz to lepsze wersje pierwowzoru, coraz ładniejsze i efektowniejsze. Jednak zawsze dzieje się to tylko do pewnego etapu. Z biegiem czasu robi się to nudne, powtarzalne i mało ciekawe. Twórcy po pierwsze sami ograniczają swoją kreatywność, a po drugie, inwestując więcej pieniędzy w każdą kolejną część, oczekują pewnego zarobku.
Lokacja zabezpieczona.
No dobrze, ale we wstępie wspomniałem wam o pewnych sztuczkach, jakie stosują duże firmy w takich wypadkach, by po cichu zmienić gatunek swojej serii, a także grupę, do której jest ona kierowana.
Otóż implementowanie nowych i dziwnych pomysłów w sposób najbardziej bezpieczny z punktu widzenia dużej firmy widzimy choćby na przykładzie gry Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Zauważcie, jak działa Electronic Arts. Pod marką Battlefield, jadąc na sentymencie do serii największych jej fanów, przemycają mechaniki oraz rozwiązania zaczerpnięte z zupełnie innych gier. Po cichu zmieniają gatunek tej serii, błędnie bazując na ocenie rynku i tych grach, które akurat są na topie.
And oh, oh, and this is your squad.
Yes, this is the fantastic Ripple Effect team, and they deserve
Zamysł takiego zabiegu więc jest taki, że teoretycznie mają od razu ogromną bazę graczy, która zasila taki tytuł, jeśli rozwiązania te się przyjmą. Sukces finansowy przychodzi od razu i spektakularnie.
huge, huge credit to this amazing team.
Niestety, myślenie tego typu jest bardzo ryzykowne i krótkowzroczne, ponieważ w przypadku kiedy pomysł się nie przyjmie, jak widzimy to teraz, doprowadza ona do zniszczenia marki i rozbicia społeczności. Zamiast stworzyć nową markę i eksperymentować na niej do woli, wolą ryzykowne podpięcie jej pod serię, która kiedyś przyniosła im sukces. Ogromny błąd.
And Valparaiso. And of course, all seven of the new epic scale maps already announced for twenty forty-two, they're also playable in Portal.
Jednak E A nie jest jedyną firmą, która postanowiła po cichu przekształcić znaną serię w inny gatunek skierowany do innego gracza. Kolejną jest Ubisoft. Jeśli przyjrzymy się serii Assassin's Creed, zauważymy, że do Origins były to zupełnie inne gry. Od tej części deweloperzy nieco luźniej podeszli do historii asasynów jako takich, a pod markę podpięli przygody różnych bohaterów w różnych okresach historycznych. Seria zmieniła się także pod względem budowy świata, systemu walki i prowadzonej narracji, zbliżając ją bardziej do Wiedźmina niż do Assassin's Creed dwa, który był genialną częścią ze świetną fabułą, nierozwleczoną jak we współczesnych odsłonach. A sam system walki był bardziej realistyczny, ze świetnymi animacjami i sekwencjami.
Keep on him, boys! Paolo, what are you waiting for? Stronzo! Get off!
Gram w Valhalla i odnoszę wrażenie, że wątek asasynów jest tam tylko po to, aby można było tę grę o wikingach podpiąć pod markę gwarantującą sukces. Może się mylę, ale wydaje mi się, że jest to seria, która sukcesywnie zrywa z przeszłością i przeobraża się płynnie w zupełnie inny gatunek. Taki dokładnie zabieg chciała, mam wrażenie, zastosować firma Electronic Arts w przypadku Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Na koniec wspomnę tylko o jednym z wyjątków. Coś, za co bardzo szanuję studio C D Projekt Red, pomimo iż dali ciała na wielu płaszczyznach, to fakt, że pomimo problemów i nieznanego, które wiązało się ze stworzeniem gry z gatunku, w którym nie mieli doświadczenia, nie poszli na łatwiznę, a więc w kolejną część Wiedźmina, a mogli tak zrobić. Łatwa kasa, prostsza robota. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem był jednak odważnym krokiem, który choć ryzykowny, na pewno przełamał ten utarty schemat produkcyjny dużych firm.
Podsumowując, to jestem niemal pewien, że o rozwoju rynku gier w przyszłości będą decydowały w większości studia niezależne, które mogą i czują większą swobodę działania, są bardziej kreatywne i coraz częściej dostrzegane są przez wielkie korporacje, jak Microsoft dla przykładu. Zauważcie, że nie bez powodu firma ta wykupuje tak małe studia, ponieważ moim zdaniem bardzo dobrze zdają sobie sprawę, że to one są przyszłością, a nie skostniałe molochy, z których gry schodzą niczym z taśmy produkcyjnej. Owszem, są to studia mniej doświadczone, z mniejszym budżetem, a ich gry powstają dłużej. Ale ich atutem jest pomysł, pasja tworzenia, a także niezwykle fajny kontakt z graczami. Ogromne i bogate firmy to ogromne inwestycje, umowy i pieniądze, a te budują równie ogromne mury. Odpowiadając więc na pytanie, czy jesteśmy skazani na te nieszczęsne kotlety? W mojej ocenie tak, choć jestem niemal w stu procentach pewien, że przełomów będą dokonywały w większości niezależne i nie mające nic do stracenia studia, przynajmniej do momentu, aż same odniosą sukces. Wówczas ponownie historia zatoczy koło. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.